Ludzie serdecznie, z tej strony Survi604, a my kontynuujemy nasze przygody w Dying Light 2.
Niech zgadnę. Przyszedłeś obejrzeć zmagania?
Skąd wiedziałeś?
Jestem prorokiem. To dar. Okazuje się, że mamy problemy z dostawami. Widzisz, brakuje nam zarażonych do walk. Ciekawy rozwój sytuacji, co? Jeśli możesz nam pomóc, zgłoś się na ochotnika poza budynkiem.
Okej.
Brzmi nieźle, dzięki. Ruszam tam.
No to do zobaczenia później.
Zapasy, zadanie nocne.
Ludzie zawsze będą narzekać. Żyjemy i tylko to się liczy.
No to bierzemy się. To powiem tak. Chwilowo Severus nam zleca takie poboczną główną misję. Które można robić, ale nie trzeba. Mogli powiedzieć, że to jest z drugiej strony, to znaczy tym drugim wejściem. The fuck?
Jakiś świeżak podobno przeżył noc terroru.
A, dobra. Nie ogarnąłem, co to miało na długo. Dlaczego? A, to jest główne wyjście. Tu jest drugie. Dobra. No i 70 metrów. To jest już lepiej niż 120. Ciach, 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 ciach.
Świetnie. Nareszcie trafił się tu ktoś do pogadania.
What?
Aiden, jak się masz?
A ty tu skąd?
Zamierzasz spróbować...
Shenchu, co ty tu robisz?
To co zawsze. Poluję. Ale tym razem potrzebuję forsy, a nikt nie płaci lepiej niż Astrid. Miło cię tu widzieć. Rzadko zdarza się ktoś, z kim chętnie dzielę się zyskiem.
W czym dokładnie trzeba ci pomóc?
W polowaniu. Carnage Hall płaci za mięso armatnie, które wykorzystuje podczas zawodów. Dostarczam im mnóstwo tego gówna. Ale tym razem zamówili sprinterów. Nienawidzę tej gnit, ale od czego mam ciebie? Złap sprinterów, ja przechwycę innych zarażonych. Podzielimy się zarobkiem. Co ty na to?
Jasne, mogę pomóc. Jak to zrobimy?
Udało mi się namierzyć 3 gniazda sprinterów. Oto ich położenie. To ważne. Carnage Hall chce dostać świeże sztuki, dlatego masz bić ich tym, bez zabijania. Skontaktuj się ze mną, gdy skończysz, a ja zajmę się resztą.
Okej, powinienem podołać.
Cieszę się, że znów współpracujemy.
Nawzajem, Szenciu. Do zobaczenia wkrótce.
Jeśli komuś się uda, to tylko tobie.
Co to jest?
Strzałki usypiające. Przekonał za noży, które wciąż dzikie do Villederu. Wiedziałem. Jednak. Dobrze, to nie jest wyzwanie. Serio, nie skoczy do słupka. O właśnie. To jest dziwne dla mnie, że tu nie mogę użyć koloru w żaden sposób.
Książę złodziei to był kawał przystojniaka.
Idź do domu. Ja tu zostanę.
Jolo.
Żartujesz, co?
Słyszałam, jak dwóch
Do Villedoru, tak. Te poboczne się fajnie rozbijałem na Villedor i na Carnage Hall.
typów.
To jest nawet całkiem spoko. No, ja się tym rękam, może to przytnę? No może nie. Przecież to ekran fajnie. Dobra, dawać, gdzie mam biec? Jeden, drugie, trzecie gniazdo, dobra. Które jest najbliżej? To przede mną. Dobra. To strzałki usypiające mają być. Super. Brakowało mi tylko kurna mać. Dobra. Flara upał. Widziałem cię. To tylko jeden?
Szęciu, złapałem pierwszego.
No jasne. Znakomicie. Zostaw go tutaj i przyprowadź kolejnego. Pamiętaj, ci cholerni sprinterzy to tępaki. Tylko w koło biegają. Można ich jednak zwabić, zagonić i wreszcie osaczyć.
Dzięki za cynk.
Taka praca.
Dobra. Ale powiem tak, miło, że jest jakieś nawiązanie tych rozdziałów.
Które mieliśmy dostęp w podstawce. W pewnym momencie dodania gry. Przed ten inhibitor zbierałem. Co jest? Jak nowa gra plus się odpala. Czemu zawsze to się ładuje przy ten Saints Paul Island? Przy tym kościele rpanym. Się zawsze ładuje przy tym kościele. Nie mam je. Szybko, szybko, dopóki nie wezwał wsparcia. I żem wykakał. Dobra, się wpierdziela tu. Na kościół. No i chwilę spokoju. Ty, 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 ty. Dobra. Spodziewałem, że jeszcze ma trochę więcej staminy, ale dobra. Jak mam tyle, ile mam, to już ciul. Gdzieś się skiram. Co mnie kurna? Noż w dupę. Kwas. Oży przy pomocy ocaleńca. Pod C przy pod C. Chociaż gdzieś tu w pobliżu. Stanę na nogi. O! Teraz to chociaż ma ręce i nogi. A nie ze ścian wychodzi jak Mojżesz. Gdzieś tu ma być, tak? Nie. Widzę stópki. Dobra, jest. W dupie mam was, ja mnie interesuje sprinter. To mi zjewa właśnie. Dobra, gdzie ty sprinter zwiałeś? O! Siema. Ale chyba nie o ciebie chodziło. <laughs> To mają w gratisie jednego. Tu gdzieś jakiś sprinter ma być. A, koło wróżbitki jestem. Dobra, mówię, co za quest? To jest plujek. Mam. Widziałem dziada, ale go już nie widzę. Paduwa. Ech. Dobra, skończył się nam pościg. Szukam tego dziada. To jest wybuchowy. Co mnie zaatakowała? Dobra, już wiem. Wiedźma. Albo witch. Dobra, przeżyła na pewno to, ale ja szukam innego trofeum. Mianowicie tego sprintera jobanego, bo on gdzieś tu powinien być. Ja jestem ciekaw. Nie, na wejściu nie działa. Kurwa dupa. Złapałem jakiegoś wyjścia, ale chyba nie o tego chodziło. On występuje na całości tego obszaru, czy... Nie, w tamtej okolicy ma być konkretnie. Albo się nie zrespił, albo mi zwiał. Bo za Chiny go nie widzę. Szczymryj! O! Wcześniej to tak nie działało.
Jesteś!
Szenciu, drugi śpi i jest gotowy do odbioru.
Dlatego właśnie świetny z nas zespół, Aiden. Idź, przyprowadź ostatniego i kończymy robotę. Przy okazji, widziałeś ślady, które zostawiają? Z tego, co wiem o tych skurwielach, to ich pot. Są cholernie szybcy, ale pocą się przez to jak świnie. Z powodu mutacji ich wydzieliny gęstnieją i niemiłosiernie cuchną.
Skoro tak dobrze się na nich znasz, czemu sama ich nie złapiesz?
Mówiłam ci, nienawidzę ich.
A resztę kochasz, co?
Nie o to chodzi. Kiedyś ci opowiem. Powodzenia z ostatnim.
No to fajne ciekawostki powiem. Warto tutaj jednak było tą misję podjąć. Dobra, ja mam pytanie ostatnie. Gdzie ten dziad ostatni siedzi? To pierdyle. Nie będę biegał naokoło kościoła. Mam szybką podróż. <laughs> Dobra. No i pięknie. 70 metrów. No, jeszcze wiem gdzie jest. Lepiej w tą stronę niż w tą drugą. Siemasz! To za ciałek.
Szenciu, mam ostatniego.
Kolejna udana współpraca.
Ała! Pierdyle te miny.
Walczę od 5 lat i nadal nie dostałam zaproszenia do Carnage Hall.
Pardon, jeszcze mam pytanie inne. Coś się zawiesiło? Chyba się coś zawiesiło. To chwilę. Do Carnage Hall. The fuck? Dobra, gdziekolwiek się przeniosę, może się odwiesi. Ja chwilowo tu wolę posiedzieć, bo nie wiem, czy to się zawiesiło, czy się nie zawiesiło. No, się ewidentnie coś. The fuck?
<laughs> Ktoś mi mówi, że do menu głównego będę się odejść. No. No to chwila przerwy. Mi się to odwiesić.
Szukać wsparcia u nikogo innego.
Ale nie wiem, jakim cudem to się zawiesiło i tak dalej. Zapasy.
Bardzo dobrze.
O.
Rzekłabym, że to nie jest nasza ostatnia przygoda. No dobrze, wstąp po swoją działkę, jak znajdziesz czas. Szybki jesteś. Dobra robota. Dobrze, że już po wszystkim.
To może być początek prawdziwej przyjaźni.
Dlaczego tak mówisz?
Jak wspomniałam, nie znoszę tych gnit. Och, dobra, wytłumaczę ci. Tylko się nie śmiej, okej?
Słowo.
Podczas szkolenia na łowczynie kazano mi złapać sprintera. Wytropiłam go. Rozpoczął się pościg. Był potwornie szybki. Pot z niego tryskał. Już prawie go dopadłam, aż wtem nagle poślizgnęłam się na jego pocie. Zwichnęłam kostkę, spadłam z dachu i zemdlałam. Mój mentor nie mógł przestać się ze mnie śmiać.
Co z tego? I tak zostałaś łowczynią.
Tak, ale od tamtej pory sprinterzy są moimi wrogami numer jeden.
Kiedyś powinnaś się z nimi zmierzyć.
Tak, kiedyś. A na razie czekam, partnerze.
Okej. Jakiś dziwny bóg, bo znów napisów nie było widać, ale dobra.
Oto twoja zapłata. Tak jak się dogadaliśmy. Liczę na współpracę w przyszłości, Aiden.
Pomóc ci w czymś jeszcze?
Nie. Na razie nie trzeba. Spadam stąd. To miejsce przyprawia mnie o dreszcze.
Serio? Ciebie?
Na pewno słyszałeś, że zawody się zmieniły. Nie znam się zbytnio na ludziach, ale czasami łatwiej mi zrozumieć zarażonych. Oni zabijają, bo muszą. Nie czerpią z tego przyjemności.
Ta, cóż.
Sorry.
Powiedzmy po prostu, że ze świecą szukać tutaj dobrego człowieka.
Znalazłam ciebie. Więc jeden na pewno tu jest. Pa, Aiden.
No okej. To byłoby jeśli na tyle, jeśli chodzi o misje poboczne. Jeśli chodzi o ten odcinek, bo dalej to już jest tak. Fabuła, żeby dalej się spiąć, więc na razie cześć i czołem, hej!